Szanowni Państwo, pełnoskalowa wojna na Ukrainie poprzedzona atakami hybrydowymi na granice państw NATO, Polski i Litwy, uczyniła sprawę bezpieczeństwa militarnego naszego regionu, państw Trójmorza kwestią absolutnie fundamentalną. I to będzie temat trzeciej naszej debaty: bezpieczeństwo regionu Trójmorza w aspekcie militarnym i w zakresie prawa międzynarodowego. Tym razem w roli prowadzącego znakomity dziennikarz Gazety Polskiej, szef działu Świat Maciej Kożuszek i jego goście, pani Anna Fotyga, była minister spraw zagranicznych i europoseł, pan profesor Krzysztof Szczerski, ambasador Rzeczpospolitej Polskiej przy ONZ w Nowym Jorku. Pan profesor jest z nami online.
No nie ma.
Pan Tomasz Szatkowski, ambasador RP przy NATO, również pan Tomasz Szatkowski pojawi się online, oraz pan profesor Piotr Grochmalski, dyrektor Instytutu Studiów Strategicznych Akademii Sztuki Wojennej. Bardzo proszę.
Dobrze, drodzy Państwo, Karol Strasburger zwykł rozpoczynać każdy odcinek Familiady od żenującego żartu prowadzącego. My rozmawiamy na tematy poważne, ale ja zacznę od oczywistości prowadzącego. Wydaje mi się, że jak patrzymy na tematy dzisiejszych paneli, to wojna na Ukrainie uświadomiła nam, że bezpieczeństwo to podstawowe w zakresie militarnym, w zakresie bronienia państwowości swojej jest absolutną podstawą. Bez